Serdecznie witam wszystkie bliźnięta dzisiaj w czytaniu na miesiąc październik. Pamiętajcie, kochani, że weszliśmy w nowy rok numerologiczny, jesteśmy pod wibracją ósemki. Na kanale macie tutaj e, nagrane filmiki, jeśli ktoś jeszcze się nie zapoznał, może zobaczyć, co Wam ta ogólna wibracja ósemki przyniesie, ale też w jakim roku osobistym jesteście Wy, co, co się może wydarzyć, co możecie tutaj dla siebie wyciągnąć z tego, z tego roku. Jeśli chcecie już takich czytań prywatnych, co Wam przyniesie stricte ten nowy rok, zapraszam. Kontakt macie na kanale YouTube, także możemy umówić się na czytanie, czy też telefoniczne lub opisowe, to już od Was zależy. Dziękuję za lajki i subskrypcje. I ogólnie co się wydarzy w życiu bliźniąt w tym październiku, na co macie zwrócić szczególną uwagę. Wiecie co, jakieś, jakieś sprawy urzędowe będziecie załatwiać. Coś z urzędem. I tu będzie podejmowanie decyzji, to ważnych decyzji. Te decyzje mogą dotyczyć Waszego domu, Waszego mieszkania, strefy budżetowej, może zakupu domu, może z, czy mieszkania, może remontu, no coś z domem się łączy. Ale wiecie co, też może być tak, że nie wiem, będziecie brali jakiś, nie wiem, kredyt na ślub, na, na, na coś takiego, też może, może tak być. W każdym razie jakieś urzędowe sprawy będziecie załatwiać. Dobrze się do tego przygotujcie, abyście to dobrze załatwili, aby potem się nie okazało, że będzie z tego więcej złego niż dobrego. Dodatkowo możecie brać udział w jakichś uroczystościach rodzinnych, czy w gronie przyjaciół, lub sami wy będziecie właśnie coś takiego organizować. Dużo pozytywnej energii, dużo się może dziać. Możecie mieć dużo wyzwań w tym miesiącu, co będzie skutkowało zmęczeniem, no bo jak mamy tego wszystkiego tak dużo, no to, to nas męczy. Niby jest fajnie, niby idziemy do celu, więc tu możecie właśnie, nie wiem, jakieś remonty domu robić, tak? No z jednej strony fajnie, no bo już w końcu będziecie mieli ładnie, ale z drugiej strony, no kurde, wiecie jak to się remonty robi, nie? No. E, więc może, może to Wam takie zmęczenie do życia e, przynosić. E, ogólnie myślę, że bardzo pozytywny miesiąc, e, jeśli tylko go dobrze wykorzystacie. Single. Ach, i tu z tymi singlami, no powiem Wam tak, no tu są relacje, możecie wchodzić w takie ro- relacje romantyczne, gdzieś spotkania, pisania, kontakty, dzwonienia do siebie, ale też uważajcie, aby Was ktoś nie oszukał na pieniądze, tak, aby ktoś nie wyłudził od Was pieniędzy, także nie pożyczajcie żadnemu lamusowi kasy, bo zostaniecie po prostu wykorzystani i oszukani. Również, no zobaczcie, czy, czy to coś jest wolne. Wiem, że oni wszyscy są wolni, wszyscy twierdzą, że są wolni, ale albo mają swoje partnerki, albo jest tak, że Lubią skakać sobie z kwiatka na kwiatek. Tu może się taka właśnie historia Wam przydarzyć, że owszem, będziecie w jakiejś relacji, ale nie jest ona związkowa, jest ona taka luźna i nie nadaje się w ogóle do związku. Więc jak ją potraktujecie tak, że dobra, to żeby się coś w tym życiu działo, to ja się tam poumawiam i jest okej, to będzie wszystko dobrze. Ale jeśli podejdziecie do tego poważnie, że chcecie zbudować związek, obawiam się, że tu może to nie wyjść, a później będzie taka sytuacja, że to Was osaczy, że nie będziecie rozumieli, co się dzieje, będziecie szukali odpowiedzi, rozwiązań i niepotrzebnie będziecie skupiali energię na czymś, co jest bezsensowne. A szkoda, bo mm, myślę, że ta końcówka, może, może listopad, może tu coś ciekawego Wam przynieść, ale jak Wy się uwikłacie w pewną, w pewną spiralę, ciężko jest z tego wyjść. Także no, naprawdę dystans do tego będzie, będzie potrzebny. Jeśli chodzi o związki stałe, no to taka samotność we dwoje. No, niby jesteście razem, tak naprawdę jesteście samotni, gdzieś, gdzieś odbiegacie. Chyba nie ma nic gorszego, bo jak właśnie bycie z kimś, a pomimo to bycie, bycie samemu. Ważne będą finanse. Także tu decyzje finansowe, będziecie szukać pieniędzy, będziecie patrzeć, gdzie możecie, jak zarobić, jak sprawić, żeby tych pieniędzy było więcej. Bo jakieś marzenia realizujecie, jakieś, jakieś, jakieś marzenie o czymś, tak? I to marzenie jest do zrealizowania na troszkę później, ale jakbyście na, właśnie na to zbierali yy, te swoje finanse. Także też uważajcie, jak wydajecie pieniądze. Naprawdę dwa razy się zastanówcie, czy to jest potrzebne, czy nie jest potrzebne, czy to jest czas na, na to wydawanie, bo, bo są ważniejsze sprawy i aby Wam nie zabrakło, musicie być bardzo logiczni w tej kwestii finansowej. Praca, no i tu praca, no wiecie co, jeśli szukacie pracy, to uważajcie, żeby Wam ktoś nie, nie naobiecywał, a z tego nic nie wyjdzie i nie wiem, nie zapłaci Wam, albo ta praca nie będzie taka, jak, jak, jaka była obiecana. Jeśli chcieliście awansu, liczyliście na ten awans, może to nie dojść do skutku, czy na jakieś podwyżki, może się okazać, że, że nie. W kwestiach finansowych jakieś, um, jakieś, wiecie co, pieniądze z urzędu, nie wiem, typu socjal, może jakieś dotacje, coś takiego, coś tu dodatkowego jest, ale nie wiem, czy po prostu to nie będzie w takiej kwestii, jak chcieliście, jak na jaką liczyliście, może być mniej, no i takie, takie niezałatwienie.
Znaczy rozczarowanie tą, tą sytuacją, tą, tą sprawą, no coś was tu, kochani, przy, przytłoczy w tym, w tym wszystkim. Może jest tak, że macie pracę, której nie lubicie. Dobrze byłoby się zastanowić, no może jednak ją zmienić, może pozwolić sobie na coś innego, coś, co wam zapewni ten budżet fajny, bo chociaż, bo wiecie, pracować trzeba, tylko kwestia za jakie pieniądze. Wiadomo, że jak my pracujemy za dobre pieniądze i możemy sobie na coś pozwolić, to mamy tą kwestię, to, to zaopatrzone te chociażby zadowolenie z finansów, a jak nie mamy zadowolenia z pracy, nie mamy zadowolenia z finansów, no to się robi całkiem problem i to tak idziemy, pracujemy, no bo o tyle o ile. No i taka sytuacja tu jest. Osoby, które szukają pracy, tak jak powiedziałam, uważajcie, abyście nie zostali oszukani. Jakby pierwszy tydzień jest taki fajny na znalezienie pracy, późniejsze tygodnie już tak, hmm, no może być nie, nie wesoło, możecie dostać pracę, ale nie taką, jakbyście chcieli. Karta Rady to jest działanie. Nie zostawiajcie niczego, niczego na później. Załatwiajcie wszystko teraz i już. To jest moment na pracę, może wy taką wzmożoną pracę, ale jednak jak teraz to zrobicie, później z tego będziecie mieć profity. Także działajcie, załatwiajcie, nie patrzcie, aż ktoś to za was zrobi i tak dalej, i tak dalej. To jest wasza rola. Na tym się musicie skupić i to wykorzystać ten moment, który, który macie. Aniołeczki, dawanie innym znać. Jak tylko ujawnisz swoje najskrytsze potrzeby innym osobom, wasza więź się umocni. Czyli to, myślę, jest tutaj do tych osób, które są w związkach. To, co ja powiedziałam, jesteście razem, a jednak osobno. Więc zacznijcie rozmawiać o tym, zacznijcie rozmawiać o swoich potrzebach, o tym, że się czujecie samotni. Bo to, że ktoś wam zalega na kanapie i, i, i tylko jest, to nie znaczy, że to jest fajny związek. Związek to jest jednak ta równowaga w dawaniu i braniu we wszystkim, w rozmowach, w przyjaźni, w pomocy i tak dalej, i tak dalej. Także mm, dobrze by było tą kwestię sobie wyjaśnić, obgadać, bo jak nie będziecie o tym mówić, jak się czujecie, jakie macie potrzeby, to nie liczcie, że ta druga osoba to sama zauważy. Tak się praktycznie nie dzieje. A nawet to udaje, że nie widzi, bo po co ma się zmieniać, tak? Po co ma robić coś, jeśli wy o tym nie mówicie? Także, a szczególnie kobiety mają to do siebie, a niech się tam domyśli. Nie, kuwa, on się nie domyśli, dziewczyny, w życiu. Trzeba mu to wyłożyć kawę na ławę, aby coś można było zmienić, aby coś można było naprawić. Wy musicie to komunikować. Także komunikujcie prosto, jasno i przejrzyście. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.